Siemka widzowie. Dzisiaj idziemy w lesie. Z Birmą. I z siostrzeńcem.
Hej.
<laughs> Idziemy na spacer. Dzisiaj mam pod opieką dwa stworzonka. Jedno <laughs> i drugie. No, także idziemy na spacer, są my w lesie koło Częstochowy. Także no, jak ktoś pod Częstochowy, to pozdrawiamy serdecznie. No i tyle. I tak sobie będziemy maszerować teraz. Nie?
Tak.
No. I no mocno ją trzymaj, no.
Okej.
Bo jak cię szarpnie, to ino roz.
<laughs> To polecę.
No. Jak mocno szarpnie, to wiesz. Jak już nie będziesz miał utrzymać, to możesz puścić smycz. Ale staraj się trzymać. No. <laughs> Mówiłem, utrzymaj, bo cię wyrwie z korzeniami.
Drzwi wyrywa z korzeniami. Och kurna, pierdzielony.
Cię wyrwie z korzeniami. Uważaj, trzymaj ją.
Wiem, by to było.
No, może wiesz co, może daj ją jeszcze, bo ona ma tyle energii na razie, że ja ją poprowadzę.
Brawo.
Jak się zmęczy ta psina, to wtedy ci ją dam, dobra?
Okej. Okej.
Bo ona wtedy będzie mniej ciągła. Bo teraz musi wszystko posprawdzać. Zobacz, jak ona wszystko musi posprawdzać.
Nawet kałużę musi sprawdzać.
No, ona kałużę, to ona będzie pić tą wodę z kałuży. Ale tutaj jej pozwolimy, bo widać, że fajniutka ta woda, świeżutka, co dopiero co napadała.
<laughs> Dopiero.
Dopiero co napadała i... No i tutaj nie jeździ tak dużo aut, wiesz jak, nie? Nie jest tak brudne.
No.
Tym razem jej pozwoliliśmy. Bo zawsze mówię, nie pij wodę z kałuży. Albo smakuje ci woda z kałuży? I powiedz, czy ci smakuje woda z kałuży. No, właśnie. <laughs>
No.
No. Ej, tutaj chodźcie, zobaczymy, patrz. Takie stanowisko, Jezus, jak to się nazywa?
Na tamtym filmiku
Do obserwacji chyba.
obserwacji, no.
No. Dobra, chodź, mysza. No, o. I co, jak wycieczka, panie?
Dobrze.
Dobrze.
Się drzewo.
No, takie drzewa.
Gdzie to sosna?
No, sosna to jest chyba, no. Tam dalej, tak. Możesz mieć rację. Się tak na drzewach dobrze nie znam, wiesz? I na rybach też nie.
Co to jest za ryba?
No śledź chyba jakiś, nie wiem co to jest za ryba. Czekaj, pokaż, Birma słyszy strumyczek.
Właśnie.
Słyszysz, słyszy strumyczek, zobacz.
Ja też słyszę. Ja też strumyczek, nie widzę.
Zobacz, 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 zobacz. Dobra, dobra, nie wchodzimy tam, bo to nie wiadomo, co to za strumyk. O.
Taki.
Idziemy, idziemy, idziemy. I co? Co widzieliśmy? Mów, co widzieliśmy?
Widzieliśmy ten karnik.
Karmnik.
Widzieliśmy, nie wiem jaki krzak, ale taki krzak.
No.
Widzieliśmy trującego grzyba.
I? No a teraz co widzieliśmy?
Teraz
No, przed chwilą.
kolejny kurnik.
No nie, pająka.
Przed chwilą, a teraz widzieliśmy pająka.
No tak. Właśnie. No i patrz, i do tej wody ci wlazła.
Aha, bo ja nie widziałam.
No, no uważaj, bo żebyś ty nie wpadł. No.
I mamy kolejny taki podejdź.
Podeścik. Dobrze. Wchodzimy.
To?
No dawaj, na górę, dawaj to. Smycz.
Masz.
No.
Jak ja mam tam wejść?
Normalnie.
Jak to jest zarośnięte.
A co jest zarośnięte? Właśnie tam.
Naprawdę.
No, idź, nie bój się.
Jak?
I no nie spadnij. <laughs> I co, już wymiękłeś?
Naprawdę? Wymiękłem jak.
No dobra, to idziemy dalej. Patrzcie, co robi. Musi łazić po tym. O, żeż ty pierono, ognisko.
Musi.
Leci.
Pa jak ile, patrz, <laughs> pa ile ona ma energii.
Ała, moje ręce. No tyle energii mam.
Widzieliście to?
No, ludzie, widzieliście to.
Tu jakieś skrzyżowanie, nie wiem.
No skrzyżowanie jest i teraz czy idziemy tam, czy idziemy tam, czy idziemy tam.
Bo mamy ślepą jakąś uliczkę.
Co?
Mamy ślepą uliczkę, nie wiem.
No nie, nie jest to ślepa uliczka, nie wiesz, gdzie jest ślepa uliczka.
Jak jest taki znak, to jest...
No i jak jest znak? A gdzie ty masz znak, że jest ślepa uliczka?
Nie ma nigdzie.
No nie ma, no to co fanzolisz?
To gdzie to jest? Jak mamy iść?
Idziemy, tam idziemy.
Chyba tam nie.
Idziemy tam.
Lepiej nie prosto tam na...
Pamiętasz drogę? Skąd szliśmy?
Pamiętam stamtąd.
No. No właśnie. Skąd?
Szliśmy, gdzie są te choinki? Skręcaliśmy tam.
Aha, no dobrze, dobra, czyli wie.
Idziemy.
Czyli wie, gdzie jest chłopak, dobrze. Brawo. Czyli jakby mnie teraz nie było, to już wiesz, jak wrócić.
Tak, wiem, jakby wrócić tam.
Dobra, no to fajnie. Okej, idziemy tędy, zobaczymy, co tu jest.
Ale nigdzie nie widzę żuków.
Birma.
Tu jest jakaś
Cześć. Czemu ty tak ciągniesz?
Nie wiem.
Czemu ona tak ciągnie?
Nie wiem!
Ja też nie wiem, czemu tak ciągnie.
Może ma energię, wiecie?
<laughs> Wiecie, energię ma. Dobra, idziemy dalej. O, wiatr się wzmaga.
No, przynajmniej będzie wszystko mokre.
No. O, tutaj znowu taki strumyczek. To jest chyba ten sam.
Nie. Nie, nie.
Ktoś tu szedł. Zobaczcie ślady. To nie są nasze ślady. <laughs> No.
Ja nie mam takich butów.
Tam strumyczek jest, co, Birma? No nie wchodzimy do niego, dobra?
A to nie jest ślady.
Nie wchodzimy do niego. Tu jakiś patyczek, tak.
Ej, ale tu, patrz, Birmy ślad!
No, Birmy ślad. Patrzcie, o, <laughs> jeszcze jeden!
To jest Birma śladowa.
Idziemy. Birma, idziemy.
Birma, nie można do strumyczka!
Uważaj, bo cię obali.
Wyleciała przez nogę, jak ci to we mnie wleciało, on biegnął, a ja biegłem i budka.
No.
A jeszcze gorsze, ja wjechałem w kluska, bo klusek nie chciał iść.
Aha.
I klusek siedział.
A Klusek się zatrzymał, a ty co? A ty się w niego...
No nie mogłem zahamować.
O ty.
Bo byłem na górze.
A kto to jest Klusek, powiedz?
Mój pies.
Ale Jezus Maria. Jeszcze raz.
Mój pies.
Tak jest, Klusek to jest pies od Dominisia. O, proszę bardzo.
Kolejny.
Kolejny.
Ale jak tu się wydostać?
O, patrz ile piachu.
No lepiej tam nie wchodzić.
Czemu nie?
Bo jak?
No idź tam.
Jak?
Normalnie. Będziesz miał pełno piasku.
No. Tak. Bo Birma też. Ona ma pazury gorsze. To patrz jak. Ja nie wiem. Czy ja tu... Ale to jest wysokie.
<laughs> Ale to jest wysokie i już nie chcę.
Ja już wymiękłem, ja już schodzę.
<laughs> No to chodź, no. Nie
Po moich śladach muszę.
będziemy cię stresować. Ale masz buty brudne teraz z piachu. Nagramy to teraz. Pokaż, stój. Patrzcie, jakie ma buty brudne. <laughs> O nie.
<laughs> To jego wina!
<laughs> Dominik, reżyser. Co nagramy?
Nagrywamy zgubionych ludzi, co się zgubili na skrzyżowaniu, to stoją na środku skrzyżowania. Teraz nie wiedzą,
O nie! Gdzie jesteśmy? <laughs>
nie wiem, gdzie mamy iść, bo mamy tak jak na tamtym skrzyżowaniu, tak samo mamy.
A skąd przyszliśmy?
Stamtąd.
Stamtąd. Jesteś pewny?
Tak!
A nie stamtąd? <laughs> Dobra.
To idziemy chyba w tą albo w tą, albo w tą. No ale ja mam tak.
No, wybieraj. Gdzie idziemy?
No co to jest? Do krzaków? <laughs> Tam idziemy.
Tak.
Idziemy.
Wziąć tą kamerę.
Idziemy.
Zgubisz ją.
Idziemy.
Zgubisz tą kamerę.
Nic nie zgubię. Chodź. Teraz my się obracamy i uciekamy. Powiemy, że tam jest potwór, co? Dobra. Potwór, uciekamy! Uciekamy!
Uciekamy!
Uciekamy!
Uciekamy!
Uciekamy!
Uciekamy!
Tam jest potwór! Co tam było?
Potwór!
Potwór! <laughs> O, Birma, Birma <laughs> ucieka. Pierwsza by uciekła. Dobra, idziemy, chodź.
Musiał mu wypaść.
Straciłem klucz z samochodu.
Ale gdzie tu jest?
No szukaj klucza, no nie wiem gdzie jest. Tu musi gdzieś być, cały czas go miałem w kieszeni. Birma, szukaj klucza.
A słyszałeś, jak ci wypadał?
No nie słyszałem, bo biegliśmy i darliśmy się, że co? Potwór.
No.
No, szukaj klucza.
Nie ma, widzę. Tygodnie.
Hej. No.
I znaleźliśmy klucz.
No i pięknie.
Bo on wypadł tu.
Dobra, mam go. Super. Wiesz co, Birma? Lepszy Dominik jest w znajdywaniu kluczy. <laughs> No. Dobra, no to teraz już wracamy na 100%, tak?
Tak.
Klucz jest. Dobra, mam w kieszeni klucz. Idziemy.
Teraz my się zaś zgubiliśmy.
Nie, jak zgubiliśmy się?
A tak.
Dobrze idziemy czy nie?
Tak dobrze idziemy.
No, to nie mów, że się zgubiliśmy.
Klucz wypadł wujkowi z auta.
<laughs>
Klucz wypadł kamerzyście.
Kamerzyście.
To się sam nagrywa.
<laughs> On jest fajny. Dobra, lecimy dalej. No. I teraz już Birma jest zmęczona.
No i właśnie mogę ją prowadzić.
I już nie musisz furgać. <laughs> No, teraz już Birma zmęczona i teraz już sobie idziemy.
No.
Elegancko. Trochę przeszliśmy, co? Kawałek był.
Tak.
I powiedz, co tam widzieliśmy teraz, albo raczej co słyszeliśmy.
Co słyszeliśmy, to był dzik.
Chyba dzik.
Chyba dzik.
Mówisz, że to był dzik?
Albo
Albo sarna, no.
sarna.
Coś koło nas przebiegło, ale to z takim impetem, że kurde, sam się zląkłem, nie?
To chyba był dzik.
Birma ino uszy nastawiła, ale zanim ja kamerę wyciągnąłem i zanim emocje opadły, bo trochę się wystraszyłem, nie powiem, bo to bardzo blisko nas przebiegło, więc było fajnie, było fajnie. Co?
Tak, było fajnie.
No.
A widziałeś, że to dzik?
No nie wiem, czy to był dzik, co to było, ale to było coś wielkiego, bo szeleściło, jak to leciało, tak, że...
To no...
Chłopie.
Ale to był dzik.
No to jeśli to był dzik według ciebie, to to był dzik.
I tak to.
To był na pewno tata małych dziczków.
Tata małych dziczków, dobrze. Tak sobie idziemy i coś zauważyłem.
Co? Żuczek.
No.
Nowego żuczka zauważył.
No. On chodzi w ogóle, rusza się. Dotknij go, no.
Ale
No dotknij go, czy chodzi.
on się boi nas.
Ale jesteś. No wiem, że się boi nas. Ja idzie. Pa.
Obalił się prawie. <laughs> Taki sobie żuczek chodzi.
No.
<laughs> No fajny żuczek.
Fajny żuczek. <laughs> No dobra, idziemy. Fajny żuczek.
Tak, fajny.
No.
Ja się bałem go dotknąć.
No dobra, no jasne.
On go dotknął. A pokaż rękę, czy ci wonia.
No. Czekaj.
No. Tak, pachnie żuczkiem.
<laughs> Pachnie żuczkiem. <laughs> Chodź, idziemy. O. Wiesz co, chyba ty będziesz gwiazda internetu, coś czuję.
Stabilne sobie. No chyba tak.
No, no chyba tak. <laughs> On jest taki śmieszny. Dajcie znać w komentarzach, czy filmiki z Dominikiem mają pojawiać się częściej na kanale. <laughs> Super pies.
<laughs> No fajnie.
No i co? No i fajnie, no i czekaj chwilę, no. Elegancko, co?
To ja cię zejdę.
No i pokaż się tu. No i super.
Teraz ja się boję zejść.
Czekaj, nie wychylaj się tak, ja już idę po ciebie, dobra?
Mhm.
No, poczekaj. Poczekaj chwilę. Jakby to... O. Ty tam czekaj, Birma. No dobra, to chodź tu, no, tu z nami. Dobra, stój. Stój. Birma, siad, w tej chwili. Siad, super. Teraz słuchaj, co ja do ciebie mówię.
Mhm.
Obróć się tyłem. Tak. I patrz, gdzie dajesz nogę. Na stopień. Tak jest. Druga. I teraz chwytaj się niżej. I teraz stopień. No, super. Pomalutku, nie śpiesz się. Chwytaj się. Pamiętaj, najpierw nogi. Tak. Super. I ręce. I znowu noga. I ręce. Noga. I ręce, obróć się i skaczesz na ziemię. No.
Naprawdę.
No skaczaj, no. No i co? Piona. Mówiłem ci, że dasz radę. Super jesteś.
No bo ty musiałeś mnie trzymać.
No, no i widzisz, wszystko się udało. Ekstra, pochwal się tu. Udało mi się.
Udało mi się.
Brawo. Tak jest. Przerabialiśmy to chyba ile? Z godzinę?
Tak.
Przy każdym takim, co wyszli, i mówię, chodź, wejdziesz. Nie, bo ja nie chcę, nie, bo ja się boję. I w końcu mu się udało. Super.
Bo ten był suchy. A!
Super chłopak.
Trujący.
Dobra. Super. Na takie wszedł. Ekstra, co?
Aha.
Będziesz miał pamiątkę.
Z czego?
No z tego. <laughs> No.
Tego?
Fajnie było?
Tak, fajny.
Wysoko, co?
Mhm.
Bałeś się?
Bałem się, bo ta deska do siedzenia się przesuwała.
A to nie była do siedzenia. <laughs> No, nie wiem, czy ona była do siedzenia.
Co to była tak? Ale ona się naprawdę...
No, dobra, fajnie było. Idziemy do domciu. Znaczy, do auta. No, powiedz to. My tu nie mamy domu, no.
My tu nie mamy domu.
<laughs> Dobra, lecimy.
Co to było? Tak pik, pik.
Co? Zmęczony?
Co to było, że tak zmęczony?
Po podróży?
Co to było?
Birma, chodź tutaj, chodź.
Pik, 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 pik.
No to kamera. No.
<laughs>
<laughs> No masz, pij. Nie chcesz już, to kładź się. No. No i super.
Teraz treningi.
Dobra, super pies.
Teraz zawody.
<laughs> Zawody. Co chcesz jej dać? Przysmaka?
Tak.
Dobra.
Hej.
Czekaj, no wyciągnę. Dobra. Tu zakręcimy tą buteleczkę.
Potrzyma ktoś psa.
No ja potrzymam. Okej.
<laughs> Okej. Bo ja już nie umiem tym. Aha. Wiatr ci ją zwieje. Tu jest przysmaczek, tak?
No, Birma, siadaj. Ona już wie. Siadaj. Teraz.
Naprawdę, musisz mi to przyczepiać do
No muszę ci to przyczepiać. Tak. No ale zostaw, nie wolno.
Birma.
I tu możesz jej dać przysmaczek, no. I no wiesz jak, nie? Musisz jej powiedzieć siad, leżeć.
Ale ona już siedzi.
No ale to powiedz jej leżeć.
Leżeć.
No ale pokaż jej gdzie. Pokaż jej palcem gdzie. No nie tak.
Leżeć.
No. Leżeć, Birma. Super. No możesz jej dać. Super.
Ojej już.
No, no to...
Teraz siad.
No.
Dobra.
O.
Siad.
Super.
O, obśliniła mi rękę.
No. Teraz jej powiedz siad, głos.
Dobra. Siad. Nie siad, nie siad. Łapa.
Druga.
Druga łapa.
No i daj. Super. Dobry psiak. Ekstra. No.
Teraz to.
No co tam chcesz, no? Spróbuj jeszcze raz leżeć i no tak zwierzak, pokaż jej tak palcem.
Leżeć.
Jeszcze raz, no ale ty musisz, co taki jesteś z ten?
Leżeć.
No.
Wpadło jej, znajdzie sobie. O.
O, psy są takie mądre.
Psy są takie mądre, no.
A wiesz, że czasami widziałem, jak ty jej dawałeś na łapę.
No, jak chcesz, możesz jej spróbować tak dać, tylko musisz jej powiedzieć zostaw, nie wolno.
Zostaw.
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 Birma.
Zostaw.
Zostaw. Nie wolno. O, żeż ty.
<laughs> O, żeż ty.
Daj, ja spróbuję, co?
Może ty lepiej.
No, daj.
A tam drugą jest.
Birma, zostaw. Nie. Nie wolno. Nie wolno. Zostaw to. Zostaw. Nie wolno.
Twoje.
Super. Super psina. Co?
Teraz to.
No, starczy już może, co?
Dalej ona chce.
No, ona zawsze będzie chciała.
No to co teraz?
Dobra. Teraz kończymy już filmik nasz i żegnamy się.
Tak.
Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie. Powiedz pa.
Pa.
Pa.